Ostatnie badania sugerują, że Atlantyda mogła faktycznie istnieć. W 2018 roku naukowcy odkryli podwodne struktury u wybrzeży Hiszpanii, które mogą być pozostałościami starożytnej cywilizacji. W rejonie znanym jako Donana znajdują się dziwne, okrągłe formacje, które przypominają opis Atlantydy. Dodatkowo, wzmianki o wielkiej powodzi pojawiają się w mitach na całym świecie, od opowieści o potopie w Biblii po sumeryjskie legendy. Niektórzy twierdzą, że Atlantydczycy posiadali niezwykle rozwiniętą wiedzę technologiczną, być może nawet lepszą niż nasza. Istnieją spekulacje, że wykorzystywali energię kryształów, a ich miasta działały na zasadzie darmowej energii. Co ciekawe, niektóre starożytne budowle na świecie, na przykład piramidy w Egipcie czy struktury w Ameryce Południowej, wydają się mieć cechy, które mogą wskazywać na zaawansowaną wiedzę zaginionych cywilizacji. Teorie na temat lokalizacji Atlantydy są różne. Jedni twierdzą, że znajdowała się na Morzu Śródziemnym i była to dawna Kreta. Inni wskazują na Wyspy Kanaryjskie lub nawet Antarktydę. Najbardziej sensacyjną teorią jest jednak ta, według której Atlantyda była częścią zatopionej Tartarii, tajemniczego imperium, którego ślady miały zostać celowo wymazane z historii. Czy Atlantyda była rzeczywista? Czy to tylko mit? Dlaczego tak wiele starożytnych kultur opowiada podobne historie o zaginionych lądach i wielkich potopach? Czy w przyszłości odkryjemy dowody, które potwierdzą jej istnienie? Jedno jest pewne, historia Atlantydy to jedna z największych tajemnic ludzkości, a im więcej badań przeprowadzamy, tym więcej pytań się pojawia. A co ty o tym myślisz? Czy Atlantyda istniała? Daj znać w komentarzu i zasubskrybuj kanał, jeśli chcesz więcej takich historii.